Cześć. Słuchajcie, jestem nad Bajkałem, jest fantastycznie. Jadąc z Nowosybirska do Irkucka 30 godzin, nie przeszkodziło mi to <laughs> w złapaniu w Irkucku pociągu do takiej wsi, która się nazywa, zapomniałem jak, napiszę później. W każdym razie jest to około 100 km od Irkucka, jedzie się tam 4 godziny takim podmiejskim autobusem. Miałem wielkie szczęście, ponieważ kiedy przyjechałem do Irkucka, miałem dosłownie 15 minut na przesiadkę, o czym poinformowała mnie o tym łamanym niemieckim sympatyczna pani w kasie w Irkucku na dworcu. No i jakoś udało się ten pociąg znaleźć, wskoczyć szybko do niego i po 4 godzinach wylądowałem w środku nocy na Bajkale. Rozbiłem namiot po cienku, rozpaliłem ognisko. <laughs> No i jestem. Jest po prostu świetnie. Widok wschodu słońca na Bajkale bezcenny. Chciałoby się powiedzieć, że polecam wszystkim. Nie wiem, czy sobie inaczej troszeczkę wyobrażałem to jezioro, czy nie. W sumie trudno mi cokolwiek powiedzieć. Ale to w sumie nie jest istotne. Jestem tu i jestem z tego powodu bardzo dumny i zadowolony. Zimno jest tutaj bardzo. Sprawdzałem prognozę pogody i w Irkucku miało być 23 stopnie, to prawda. Kiedy tam przyjechałem, normalnie chodziłem w krótkim rękawku, natomiast w miarę upływu czasu, kiedy dojeżdżałem tutaj, robiło się coraz chłodniej i faktycznie w nocy temperatura była 3 stopnie Celsjusza tylko, więc naprawdę zimno. Sfotografowałem wschód słońca, później wrzucę na Facebooka, to zobaczycie, jak to wygląda. Bajkał w lodzie jeszcze. W lodzie i słuchajcie, w ogóle te krajobrazy, ten widok, tutaj w ogóle jest Mongolia już niedaleko i tu jest taki teren górzysty. Kiedy jechałem tutaj pociągiem, wszyscy się ze mnie śmiali, wszyscy w wagonie, ponieważ otwierałem okno, robiłem zdjęcia, uśmiechałem się sam do siebie i tylko wszyscy na mnie patrzyli i się śmiali tak pozytywnie. Ja się też śmiałem do nich.
Fantastyczne widoki, po prostu coś, co no nie idzie opisać. Udało mi się wczoraj jeszcze kupić kawałek kiełbasy i dwa piwka na świętowanie. Pomimo tego, że przyjechałem tutaj tak późno. Poznałem fajnego gościa w pociągu, który okazało się jakieś tam ma polskie korzenie, ponieważ kiedyś, kiedy jego tam przodkowie w czasach, nie wiem, czy sowieckich, czy troszeczkę później, czy przy budowie kolei transsyberyjskiej, czy też zesłani do łagrów, już po prostu ja nie zrozumiałem, bo on mówił po rosyjsku, ze swoją mamą jechał tutaj i on mówił właśnie, że jest tam gdzieś synem, prawnukiem, czy nie wiem już kim, właśnie tego kogoś, kto tutaj został zesłany, bądź też tutaj pracował i po prostu tak się osiedlili i tu zostali. Miał polskie nazwisko, przedstawił się Drwalem, nie wiem, czy już powiedziałem, że jest Drwalem. Tak też tak wyglądał. <laughs> Silny facet. No cóż, rano wstałem, przyszedłem tutaj, w sumie mój namiot jest oddalony od jeziora około 15 metrów. No co, uśmiechnąłem się sam do siebie, gęba sama się cieszy, to jest po prostu bezcenne. Dobra, szkoda gadać, muszę umyć mój kubek po śniadaniu. Tu jest mój kubek. Zaprezentuję wam. Jak widzicie, wszystko jest jeszcze w lodzie. Ach, tak właśnie to jest lód z Bajkału. <laughs> Tak wygląda plaża. Tak wygląda plaża, pełno kamieni, czyli no nie idzie tutaj się rozłożyć jakby z niczym, z namiotem, tego typu rzeczy troszeczkę dalej. Za bardzo się nie wyspałem dzisiaj, ponieważ pani namiętnie informowała przez megafon. Jakieś tam informacje podawała. Tutaj pociągi jeżdżą pasażerskie, towarowe na tej wielkiej górze. Tam jest po prostu <laughs> to niesamowite. Na tej wielkiej górze jest droga. No, więc nie było zbyt cicho, ale to nieważne. Dobra, muszę mieć ten kubek, sparam. Na razie.